Nie spodziewałam się aż tylu ludzi. Nic sobie z palca nie wyssaliśmy, słuchajcie. To się naprawdę dzieje w Ameryce. Hej kochani, witajcie na moim kanale. W tym odcinku zabieram was na protesty w Miami. No Kings, czyli Ameryka bez króli. Zapraszam serdecznie na ten odcinek. Jak byłam tutaj półtora miesiąca temu.
No kings! We the people, no kings!
<laughs> Jak byłam tutaj, słuchajcie, półtora miesiąca temu, to było jakieś dziesięć razy mniej ludzi. Jestem w szoku, kiedy to widzę. Jestem w szoku. No Kings! No Kings! Dwie Polki przyszły na protest. Dlaczego uważasz, że jako Polka potrzebujesz protestować?
Jestem też imigrantką i chcę czuć się tutaj bezpiecznie i przede wszystkim uważam, że każdy zasługuje na szacunek. Szacunek.
Okej. Zobaczymy, jak tym razem protest. Słuchajcie, jest o wiele więcej ludzi niż ostatnio. Ameryka się budzi. O Jezu, nie mój Führer. <laughs> Oho. Wow. Na pu- pu- pudełku od pizzy wybierz dobrą stronę historii. Be- brak empatii, brak pokoju. Prawa imigrantów są prawami człowieka. Edukacja, nie deportacja. Historia nas obserwuje. Imigranci zbudowali ten kraj od zera. Nawet te wasze hotele i pola golfowe, panie prezydencie. Ameryka stworzona przez imigrantów. Brakuje mu tylko wąsa. Tutaj jest na przykład jeden taki hardkorowy. Wybierz e, gwałciciela, spodziewaj się, że zostaniesz przeruchany. Przepraszam. Korona w tej ekonomii, <laughs> w tej gospodarce. Ludzie też przychodzą w maskach, zakrywają twarz. Proszę, niech będzie padało na jego paradzie. Bo dzisiaj Trump ma paradę militarną, wojskową. Zatrudnij naukowców, zwolnij republikanów. Miami sto procent zbudowane przez imigrantów. Jest tyle, słuchajcie, ludzi, naprawdę się nie spodziewałam. Ojej. Ta pani ma po prostu napisane na swoim e, pokojowo protestuje działania czterdziestego siódmego prezydenta. Pro U S A, anty-Trump. Kiedy tyrania staje się prawem, opór staje się obowiązkiem. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, Donald. By the way, kto jest twoim tatusiem? Who's your daddy? Pieprzyć twoje urodziny. No fear! Everyone is welcome here, no hate! No fear! Everyone is welcome here, no hate! No fear! Everyone is welcome. Bez nienawiści, bez strachu, każdy jest tu mile widziany. Kongresie, obudź się do cholery.
Wielka ciężarówka teraz przejeżdżała z klaksonem. Flaga Ameryki do góry nogami. Trump, król kłamstw, Bóg niczego. Trump do więzienia dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dump Trump, rzuć Trumpa. Wolnij Haiti. Każdy ma swoją wiadomość. Tak czy owak wiadomość tych wszystkich osób tutaj, tak jak wiatrak ten pa- tej pani tam jest, kolorowy, tęczowy. Wiadomość jest taka, że ci ludzie są gotowi akceptować innych, chcą wśród nich żyć i mają dość po prostu bezprawia, gdzie prawo obowiązuje tylko niektórych. I oczywiście skupiani, skupia się na tych najsłabszych jednostkach. Takie naj, najłatwiej stłamsić. Co, Asia, powiesz, twój pierwszy protest? Co myślisz?
No, dużo osób przyszło. Chciałabym, żeby było więcej.
Widziałaś to moje, widziałaś to moje wcześniejsze wideo, jak mało było w porównaniu z tym, co jest?
Było mało. Było, nie wiem, ze sto pięćdziesiąt osób, a teraz jest kilka tysięcy, myślę.
Myślisz, że kilka tysięcy?
Myślę, że te dwa tysiące, trzy mogą być.
Wow. Idziemy na chwilę teraz tutaj, coś sobie kupić do picia, chwilę odpocząć i lecimy dalej krzyczeć.
Impeach Trump! Impeach Trump! Impeach Trump! Impeach Trump! Impeach Trump!
Nikt nie jest bezpieczny. Bez króla. Trump jest skazanym przestępcą. Prawdziwi patrioci nie kłaniają się królom. Opieramy się im. Miejsce kobiety jest w oporze, w, rez- w resistance. Love, not hate. Make America great. Miłość, nie nienawiść. Make America great.
No kings, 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 no kings. Bez korony dla klauna. Asia też dzielnie tutaj daje garnkiem. Ja mam swój garnek. Koleś przejechał z flagą, Trump wygrał i dawał wszystkim buziaka. Można i tak. Alexa, zmień prezydenta. Imigranci sprawiają, że Ameryka jest świetna. I te wszystkie flagi do góry nogami, to jest takie smutne. Kiedy prawo się kończy, tyrania się zaczyna. Donald Trump jest gwałcicielem. Trump oszustwa. <laughs> Widziałem lepszy kabinet w, w Ikei, czyli lepsze szafki, a kabinet to jest też rząd.
Hello, hello. Please, everybody,
Off taco!
we are working good.
<laughs> To dla ludzi, co znają Handmaid's Tale.
We don't look problem with nobody. Please, please.
Off taco. <laughs>
This is Miami. Vamos a marchar pacíficamente. Vamos a marchar pacíficamente.
Idziemy teraz w pokoju, będziemy marsz, marszować, będziemy iść wszyscy w demonstrację na marsz.
Sin tocar a nadie, sin lastimar a nadie. ¿Por qué? Porque es una marcha para apoyar a los hermanos inmigrantes, no para perjudicar a nuestra raza.
Dla naszych braci, dla naszych braci imigrantów, tak mówi ten facet.
From
Ręce precz od naszej demokracji. Pamiętajcie, że Floryda jest republikańskim stanem. To wyobraźcie sobie, co się dzisiaj dzieje w demokratycznych stanach, jak tak wygląda stan republikański. Gdzie jeszcze pięćdziesiąt kilometrów stąd przecież jest posiadłość Donalda. Ale pełno Latynosów się wkurzyło, po prostu się wkurzyło. Ich sąsiedzi są terroryzowani.
Can I see your t-shirt?
Yeah! <laughs> Ludzie po prostu terroryzowani. Latynosi są teraz targetowani, dlatego może tyle ludzi aż pojawiło się w Miami.
I Trump mówi, że wszystkim tym ludziom się płaci. Że to są wszyscy płatni protestanci. Anna Frank napisała o tym w swoim pamiętniku. Mhm. Nie rozmawiajmy o tym, co jest legalne, kiedy głosujecie na przestępcę. Nawet ludzie są tam na balkonach. Policja też jest, ale pokojowo wszystko, nie to co w Los Angeles. Wszystko jest tutaj pokojowe. Ręce precz. My ludzie. Wolność. Nie do cholery. No fucking, no fuck you way. Gulf of Mexico, Zatoka Meksykańska. Dziewczyno, trzymaj moje, potrzymaj mojego kolczyka. <laughs> Świat potrzebuje więcej wkurzonych kobiet. Gdyby Kamala wy- wygrała, bylibyśmy teraz na brunchu. Tam jest jedno takie, przed chwilą widziałam. Tam też zobaczcie, ile tam ludzi idzie. Power to the people! Moc dla ludzi, moc z ludźmi. Zablokowaliśmy kompletnie tutaj ulicę. This is what democracy looks like. This is what democracy looks like.
This is what democracy looks like.
Deportujcie nienawiść, nie ludzi! Królowie należą w bajkach, nie w prawdziwym życiu. This is what democracy looks like! This is what democracy looks like! Deportujcie kryminalistów, a nie dzieci. Ja cię wszędzie znajdę po tym garnku, to się nie przejmuj. <laughs> Tutaj jak się, jak się król chilluje.
E, słuchaj, e, walczę ostro, zobacz na garnek, jak jest porysowany. <laughs>
Idealnie, mój też. Ale to takie na wyrzucenie, specjalne garnki będzie miały na protest. Nie ostatni, co, na który się wybieramy.
No, chyba że coś się zmieni.
Chyba że coś się zmieni. No. Ale się naprawdę nie spodziewałam, że dzisiaj będzie taki tłum.
Trochę cienia.
Możemy chwilę postać tu.
Everyone is welcome here, no hate, no fear.
No fear. Everyone is welcome here, no hate, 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 no fear.
America needs new writers.
Był napis: ten sezon Ameryki potrzebuje nowych scenarzystów.
Read the room, dude!
Tak wygląda demokracja. Walcz z ignorancją, nie z imigrantami. Wotum nieufności dla Trumpa.
Jest też policja dla naszego bezpieczeństwa. On nie potrafi nawet czytać. <laughs> That's awesome. Tu turyści przejeżdżają i taki szok. To jest Ameryka, gdzie przyjechaliście na wakacje. Tak jest właśnie. Tak właśnie. Też będę musiała pracę zmieniać. Już nie mogę być przewodnikiem, bo już turyści nie chcą przyjeżdżać do tego kraju, bo się najprościej w świecie boją. Zeszłym razem też aż tylu kierowców nie trąbiło. Tym, na, tym razem nawet przejeżdżający ludzie są za. Słuchajcie, ja naprawdę nie spodziewałam się czegoś takiego.
Fuck Trump! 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 Fuck Trump!
Wow, nie spodziewałam się czegoś takiego. Chyba też nie do pomyślenia w Polsce, co? Żeby krzyczeć na przykład, że tam pierdzielić prezydenta. Nie, nie spodziewałam się, że w republikańskim stanie, w republikańskim mieście takie rzeczy będą się działy. Chociaż Miami jest najbardziej liberalnym praktycznie miastem na Florydzie. Trump jest gwałcicielem i pedofilem i jest w plikach Epsteina. To właśnie krzyknął facet. I policja grzecznie sobie stoi w cieniu, nic nie robiąc, bo wszystko jest tutaj pokojowe, czyli zgodne z Konstytucją Stanów Zjednoczonych.
First Amendment.
First Amendment! Tak właśnie.
Freedom of speech and assembly.
Tak właśnie. Tak wyglądają protesty w U S A. W sumie też sobie idę potańczyć. Tak właśnie wyglądają pokojowe protesty. Myślicie, że powinni tutaj wysłać Marines? Taki protest, że ludzie tańczą.
Krzyczą, że potrzebują e, jakiegoś sanitariusza, ktoś tutaj zemdlał. Ułożyli od razu daszek, bo ktoś zemdlał. Czyli od razu widać, że sobie po prostu pomagają. Tak jak mówią, na nienawiści tego kraju nie zbudujemy. Już są balony z helem jako dziecko Trump. O Boże, tego nie widziałam jeszcze. Nasze życie zaczyna się kończyć w dniu, w którym milczymy o rzeczach, które mają znaczenie. Nikt nie jest nielegalny w ukradzionym państwie. On jest powodem, dla którego aborcja powinna być legalna. Nic z tych rzeczy nie jest normalne. Miałam dosłownie taki odcinek, że to nie jest normalne. Trump jest zdrajcą. Hej, hej, ho, ho. Donald Trump musi sobie odejść. Zmachałyśmy się strasznie, już całe spocone, co?
Masakra.
<laughs> Jest tak gorąco.
trzydzieści, e, chyba cztery stopnie.
Generalnie jestem dumna z tego, że tyle osób to już zauważa, co się dzieje w tym kraju i postanowiło wyjść na ulicę, nawet w republikańskim stanie. Um, jedyne co, to brakuje spójności tej wiadomości, że po prostu tyle się dzieje, z, co jest zaprojektowane przez projekt dwa tysiące dwadzieścia pięć, tyle naraz się dzieje, tyle praw jest łamanych, tyle ludzi zostaje zwalnianych, organizacji zostaje całkowicie usuniętych, ludzi deportowanych, że tak naprawdę ta wiadomość nie jest jednolita, nie jest spójna i niektórzy trzymają, nie wiem, kolumbijskie flagi, inni flagi L G B T, inni palestyńskie, inni mówią no kings, inni deportujcie Muska, inni mówią, żeby zlikwidować tą agencję I C E. Więc brakuje tej takiej unifikacji, ponieważ dzieje się tak dużo, że każdego człowieka w inny sposób to uderza. I te półtora miesiąca, które mnie tutaj nie było między ostatnim protestem a teraz, wystarczyło, żeby... Teraz już to nie jest dziesięć razy, teraz śmiem twierdzić, że jest tu z dwadzieścia razy więcej ludzi niż ostatnim razem. Że tyle więcej ludzi poczuło na własnej skórze i poczuło tą potrzebę wyjścia i pokazania się i swojego głosu generalnie zabrania.
E, I, i, i poczucia tego, że nie są sami. To jest niesamowite uczucie i teraz właśnie z Asią rozmawiałyśmy, że to jest takie fajne uczucie, że, że czujemy takiego powera, że nie jesteśmy właśnie same, nie? Weź ty coś powiedz.
E, Na pewno nie czujesz się taki jakiś wkurzony dzisiaj, tylko jestem, cieszę się, że tyle osób przyszło, bo bałam się, że będzie mniejsza frekwencja, a jednak widać, że ludzie, imigranci e, się też wkurzają w swoich domach i ci, co mogli, nie bali się, to wyszli dla wspólnych wartości.
No właśnie. E, to tyle w takim razie z tego protestu. Za chwilę się kończy, a my idziemy coś zjeść. Trzymajcie się i będę jeździła na protesty i zdawała wam relacje z tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Jak podoba wam się mój content, subskrybujcie kanał. Na razie, hej!